Przed nami wakacje, a my tymczasem rozpoczynamy kolejną miejską listę na antenie eska T V Hity na czasie. Dzisiaj prosto ze stolicy będą pozdrowienia, będą teledyski. To wszystko przed wami, zostańcie z nami. Kris, zapraszam. Oglądacie miejską listę na antenie eska T V Hity na czasie, a koło mnie uśmiechnięta Patrycja, cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jesteś z Warszawy?
Tak, jestem.
A dokładnie gdzie mieszkasz?
E, Na Gocławiu, na Pradze Południe.
No proszę, jak dokładnie. <laughs> Słuchaj, co robisz na co dzień?
Pracuję, studiuję.
Okej, co za kierunek?
E, Politologia.
I który rok?
Drugi.
Drugi, no to ładnie. Bardzo kolorowo wyglądasz. Ja dla ciebie mam równie kolorowe teledyski. Mam nadzieję, że coś ci się spodoba. Wybieraj. Chcesz kogoś pozdrowić?
Mm, Pozdrawiam wszystkich e, moich znajomych, rodziców.
Okej. Okay. A jaka muzyka jest twoją ulubioną?
Oj, tutaj nie bardzo cokolwiek widzę.
No tak, światełko słoneczne.
Przesunę sobie. Tak, to wybierzemy coś na losowo, niech będzie to Katy Perry, Part of Me.
Losowo? Okej. Co wybraliśmy? Part of Me. Bardzo lubię ten kawałek, a ty?
Tak, y, też lubię.
Też. <laughs> No to gramy. Katy Perry, Part of Me na antenie eska T V. Tym razem w Warszawie spotkałem Paulę. Cześć.
Cześć.
Co robisz?
Idę.
<laughs> Gdzie idziesz?
W tamtą stronę.
A co tam jest takiego ciekawego?
E, no, nie wiem, znajomi? <laughs>
Znajomi, umówiłaś się?
Tak.
Okej, i co będziecie robić?
Nie wiem jeszcze, się zobaczy.
Się zobaczy, imprezka się kroi, a na każdej imprezce królują hity na czasie. Te są przed tobą, możesz sobie coś wybrać. Możesz też kogoś pozdrowić.
Okej, to pozdrawiam tych znajomych, którzy na mnie tam czekają.
Jakieś imiona?
E, Justa.
Wow, <laughs> ktoś jeszcze?
Znaczy nie, na razie tylko ona.
Dobra, no to dla Justa jakiś klip sobie wybierzemy, tak?
Aha. Mm, to niech będzie Mrozu Roller Coaster.
No to dajesz. Okej, coś polskiego na antenie eska T V prosto z Warszawy. Gramy. Na przystanku autobusowym w Warszawie spotkałem Natalię, cześć.
Cześć.
A gdzie ty się wybierasz?
Do domu.
Do domu daleko mieszkasz stąd?
Y, Daleko, na Białołęce.
Na Białołęce. Ile się tam jedzie?
czterdzieści minut.
Czym? Autobusem? Po...
Metrem, autobusem.
A co wolisz?
Metro.
<laughs> Okej. Zwolenniczka metro wybierze sobie jakiś teledysk. Jaki?
Tutaj poproszę.
Tutaj szybko. David Guetta, Nicki Minaj, Turn Up The Music z pozdrowieniami dla...
Dla wszystkich znajomych z Warszawy, pozytywnych bardzo ludzi.
I tyle.
Tak.
Super, gramy, a ty uciekaj na autobus. Na razie. Czy Petro, sorry, nara.
Dobra, dzięki.
W miejskiej liście w Warszawie spotkałem koło mnie, która studiuje
Ole. Filologię angielską.
i bardzo lubi mówić po angielsku, dlatego za chwilkę coś pozdrowi, tak?
Nie, bo się wstydzę.
<laughs> Okej. E, lubisz muzykę?
<laughs> Tak, jak najbardziej.
Angielską czy polską?
I taką, i taką.
Okej, a masz jakiegoś faworyta?
Nie, lubię ogólnie różną muzykę.
Różną muzykę. Różne są teledyski przed tobą, możesz sobie coś wybrać. No i komuś zadedykować może.
Dobrze, tak. To może zadedykuję mojemu, mojemu chłopakowi. Y, Teledysk wybieram Jennifer Lopez.
Z Pitbullem Dance Again. Jak ma chłopak na imię?
Marcin.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No to gramy. W miejskiej liście w eska T V pora sobie usiąść, a koło mnie...
Daniel?
Daniel.
Daniel.
Jaja sobie robicie, czy poważnie?
Nie no, poważnie.
Tak? A może jeszcze jesteście z jednej szkoły i z jednej klasy?
Yy, czy ten, ten Daniel to jest z innej szkoły, a my we dwóch z tej samej.
Okej, a gdzie chodzicie?
Na Polną, do gimnazjum.
Do gimnazjum, a ty?
Na Sempołowską do gimnazjum.
Też do gimnazjum. E, chłopaki, e, jak spędzacie popołudnie?
No, chodzimy sobie.
Chodzicie sobie, gdzie chodzicie?
No po centrum i okolicach.
Aha, dobra, spacerek, dobra rzecz. Zwłaszcza w taką pogodę. E, lubicie muzykę?
Mm, tak.
No tak, no to dobrze. <laughs> Zapraszam nieco bliżej. Przed wami są hity na czasie. Wybierzcie sobie coś, co lubicie. No i możecie też kogoś pozdrowić. Pozdrawiamy czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie, a wy?
Yy, <laughs>
Okej, a ty?
Chcemy pozdrowić e, naszego kolegę Gumisia.
Aha, kogoś jeszcze?
Nie, to wszystko.
Dobra, yy, Gumiś pozdrowiony, yo. Yy, a teledysk?
No to Ian Carly Amnezja.
No i oczywiście Rosette, Timbaland również się tam znajdzie. Gramy. Kończymy miejską listę na antenie eska T V, hity na czasie, dzisiaj prosto ze stolicy. Na zakończenie koło mnie piękna oraz jej koleżanka równie piękna.
Basia. Marcelina.
No dziewczyny, skąd jesteście? Z Warszawy czy nie?
Ja z Warszawy.
A ty?
Ja jestem z uroczego miasta Malborka.
No proszę, na północy.
Tak.
Okej, kogo chcesz pozdrowić?
E, pozdrawiam cały Malbork, w sumie moich wszystkich znajomych, a mam ich bardzo dużo, więc w sumie cały Malbork mogę powiedzieć.
A przyjechałaś tutaj na wakacje, czy...
Nie, na studia, już studiuję tu czwarty rok.
Czwarty rok, pięknie. A, a co studiujesz?
Kosmetologię.
No proszę, a ty?
Ja architekturę.
Architekturę, wnętrz czy taką prawdziwą?
Krajobraz, również czwarty rok kończę.
Gratulacje dziewczyny. Na zakończenie miejskiej listy ja mam dla was teledyski, proszę bardzo sobie tutaj prześledzić, na co macie ochotę. Pozdrowionka również się wliczają.
Tak, ja myślę, że wy, wy, wybieramy Justina Biebera.
Okej, boyfriend.
Też go pozdrawiamy, tak?
Mamy, tak, mamy specjalną dedykację dla naszego kolegi Lewandowskiego, wszystkich z Precka, e, wszystkich, wszystkich kolegów będą wiedzieli, o co chodzi, no i naszych uroczych koleżanek.
Dobrze. Tak, tak.
Okej, dorzucasz coś czy nie?
E, Ja jeszcze chciałabym pozdrowić Jakuba Przygońskiego. <laughs>
I tyle, tak?
Oczywiście ja również, Jakub, całujemy mocno.
Tak, buziaki.
Dobra, dziewczyny, rozgadałyście się.
Dobra, zanurzyłyśmy.
Gramy Justina Biebera, a ja was zapraszam na kolejną miejską listę na antenie eska T V. Kris Kojder, do zobaczenia.